Dobra, jest pierwszy tunel.
Ale potężny.
No ale potężny, no. Klimacik jest niezły. Tylko uważaj nie wpiernić się w tą wodę. O kurde, kawał silnika. To pewnie produkowało prąd. Kawał prądnicy. Bo ja myślałem, że to będzie pustostan to całkowity, ale pozostałości są nadal obecne. Potężne zbrojenia. Tutaj zobacz, tam to się jeszcze ciągnie. Cholera.
Zgubimy się w końcu w tych.
Może nie. Witam Państwa z rana. Piękne śniadanie na stole. No i tak, dziś jest piąteczek, piątunio chyba, nie? Dzień naszego wymeldowania. Jest godzina ósma trzydzieści siedem. Mamy czas do dziesiątej, tak więc na spokojnie. Ja to bym dłużej spał, ale musiałem zadzwonić do tego urzędu OMIS-u, zapytać się o ten a, ala mandacik, który dostaliśmy za brak opłaty parkingowej. No, ogólnie to nie jest mandat, bo to nie było wystawione przez policję, tylko przez, przez miasto. Doczytałem się właśnie na tym papierku, że no to właśnie chodziło o to, że się nie zapłaciło się za parking, no i tak zarządzone jest przez miasto, że każdy, kto nie zapłaci, to dostaje dzienną kartę parkingową i musi zapłacić, bo jak nie, no to wtedy będzie ścigany sądownie i będą odsetki. Tylko tam było napisane, że trzeba niby zapłacić tu i tu, że w sensie, że trzeba się stawić w danym miejscu. No ale zadzwoniłem na infolinię, no i okazało się, że na szczęście można to ogarnąć przelewem i potwierdzenie mailem wysłać i tyle. Tak więc na szczęście nie będziemy musieli tam gnać do OMIS-u, jeszcze załatwiać tego typu sprawy. Tylko jemy na spokojnie śniadaneczko, wszystkie graty znosimy, co też się zejdzie i gnamy. I co? Po drodze planujemy dwa urbexy, tak? Bo i tak droga jest długa. Zatrzymujemy się ponownie w Bratysławie, tylko w innej miejscówce, w apartamencie z basenem, tak więc będzie na bogato. I co dwie miejscówki, które planujemy, to jest dawna baza lotnicza chorwacka i jeszcze pewien hotel już na terenie Węgier. Też ciekawy hotel. Oczywiście z tymi naszymi planami to różnie bywa, ale mamy taki plan, żeby tak właśnie zrobić, te dwie miejscówki zaliczyć. I to chyba tyle na ten temat. Dziękuję za wypowiedź. Śniadanie spożywamy i spadamy.
Sind Sie fertig?
Jedziemy.
Ja.
Tak, odjeżdżamy.
A? Jel bilo ok, sve jeste zadovoljni?
Zadowoleni.
Ja. Aha.
Tak, tak.
Ja.
Bardzo, tak.
Ja. Oprostite da smo onu noć bili ona i malo, ja, ali razumite, ja. Ja,
Rozumiem.
Tak.
ja. Mi smo stari, ja i dida imamo, seda, ja imam sedamdeset tri, a Dima, dida ima uh, sedamdeset sedam.
Mm. Mm.
Ja, onda je to za nas.
Mieliśmy problemy po drodze.
A, u putu. A, da, aha.
No.
A gdje, gdje sad idete? Gdje ide next station?
Yy, Słowacja.
Słowacja, Bratysława.
A sad idete nazad?
Nazad.
Ja, a mi smo mislili da idete put Dubrovnik ili...
Nie, już nie.
Ne, ne, aha.
Nie. Ale jeszcze wrócimy tu.
W przyszłym roku.
Wrócimy do Chorwacji.
Aha, aha. Ja, aha.
No.
Ok, puno vam hvala. Oprostite, nije bilo vode, nismo mi krivi.
Tak, rozumiemy,
Razumijete, ja? Nije,
Rozumiemy,
rozumiemy.
nije do nas.
rozumiemy.
Spokojnie.
Mi smo se trudili za toalete da imate, a drugo nije do nas.
Mm.
<laughs> Et, da, ok, hvala vam puno, puno i doviđenja i sretan.
Było dobrze. Super. Chwała wam. Chwała wam, do widzenia.
E, ključ, ključ gore.
Klucz w drzwiach.
Ključ je gore, ok. Aha, ok. Eto ga, sretan put.
Do widzenia.
Ja, doviđenja.
Do widzenia.
Sretno.
Babka myślała, że my jeszcze po Chorwacji będziemy jeździć. Dubrownik, nie Dubrownik. A my nazad. Tak, no właśnie, czyli już Chorwację niestety opuszczamy to piękne morze. Żałuję, że tak, że tylko raz zamoczyłem. Jest mi żal. Żalo nam. Stoimy sobie w pięknym korku. dwadzieścia minut przynajmniej będziemy tu stać. Ale przynajmniej możemy jeszcze się trochę ponapawać widoczkiem. Szanowni telewidzowie, półtorej godziny korka, coś wspaniałego, ale już mam nadzieję, że już pójdzie sprawnie, lecimy. Dzień dobry. Pan ma na imię? Stachu? Śledzi. Kurwa. Jebany. Co za gościu. Musimy się ponapawać chwilę widokiem i nagrać wam. Tu jest coś wspaniałego. Zapraszam. Trochę krzaki zasłaniają. No ale jest wspaniale.
Jesteśmy tutaj na stacji w miejscowości Vranovaca. Mała przerwa na kawuskę. Jeszcze dwadzieścia pięć minut i będziemy na miejscu, szanowni telewidzowie. I ogółem jesteśmy prawie że na granicy z Bośnią i Hercegowiną. Już trzy kilometry przed tą bazą, ale tutaj też jest fajny obiekt. Jak widać, dużo tutaj turystów. No ale nie dziwię się. Zobaczcie sami. Samolocik. Widać, że go dużo ludzi oblepiło naklejkami.
Tak.
Ty, on jak naklejek ExploRide. Oblepimy go?
Masz naklejkę?
Urbex to nie zaklejaizm, ale skoro już tak naklejony, no mam.
Masz naklejkę? No to dawaj.
Mam w torbie.
O, akurat coś tam idzie chyba.
Urbex to nie przyklejaizm, ale skoro tak to wygląda, no to chyba nic nie zaszkodzi.
Cyk.
Szkoda, że nie mam naklejki jeszcze z kodem Q R.
Na przyszłość. Tu jest dużo takich moto.
No bo jak widać, to tutaj przyjeżdżają też.
Motocy, tak, motocykliści tutaj rządzą. Gorzej.
No trochę, trochę zagrzane. Elementy kokpitu się ostały.
Gledali slike izvana dok sad
Coś tu w środku jest.
No.
No jak widać, jedni odjechali, drudzy przyjechali i tutaj jeżdżą w tej nazad. Ciekawe, jak tam będzie w tych hangarach, czy tam tunelach, jak zwał, tak zwał. Myślę, że będzie podobnie, tak więc to nie są warunki dogodne dla urbeksiarzów, niestety. Czemu bierzesz karetę?
Dobra, jest pierwszy tunel. No dobra, słuchajcie, ta y, baza lotnicza była największą podziemną bazą lotniczą w Jugosławii i jedną z największych w Europie. Ogólnie y, koszt budowy tej całej bazy był chyba, z tego co przeczytałem, to była najdroższa budowa w Europie. <laughs> Nie wiem, czy to możliwe, tak było napisane. Koszt tej budowy był naprawdę potężny, budowy tej bazy. Kręci się tu miliard turystów, no ale niestety trzeba to przeboleć. No co, wejdziemy do środka, zobaczymy, jak wyglądał jeden z hangarów. Jest ich kilka, dokładnie nie pamiętam ile, ze cztery chyba. Obczaimy i zobaczymy, jak to wygląda wszystko. Z tego, co doczytałem przed chwilą, to jakby łączna długość tych tuneli to trzy kilometry. Tak więc no, obawiałem się, że jeden ma trzy kilometry, ale to byłaby przesada. I tak jakby jest, no, chyba, że to jest połączone, czy mi się wydaje. Yy, było napisane jakby cztery wejścia, czy coś takiego. Tu widać, że to się, że to się rozdziela.
Możliwe, że tak. Ale potężne.
No ale potężne, no. Pokażę Martynę dla skali, jak to jest duże. Tu jest Martynka. Tam gdzieś jest sufit i ogólnie latarka nawet tak ciężko sięga. To jest na maksymalnym, czekaj, raz, dwa, trzy. No to jest maksymalny zasięg latarki. Ogólnie ta baza służyła głównie do celów radarowych, żeby tutaj miał, był tutaj pewien radar. Właśnie oprócz tego hangary na samoloty i inne tego typu rzeczy. Przez serbskie wojska zostało to wysadzone w dziewięćdziesiątym drugim roku. Powysadzano tutaj elementy, żeby to się nie nadawało do użytku. Obecnie jeszcze jest trochę ten teren okoliczny trochę używany, jest jakiś tam aeroklub. Przez policję jest stosowany do szkolenia psów, do wykrywania min. No i ogólnie jeśli chodzi o miny, no to na tym terenie ogólnie trzeba uważać na zaminowanie. Tak więc nie będziemy się zapuszczali w jakieś dziury, tylko pokażemy wam to, co tutaj najbardziej jest widoczne i najmniejsze ryzyko, że wdepniemy i nas wysadzi w piździec. Elegancki chłodek tutaj panuje, można się schłodzić. A tutaj ile to zbrojenie w ogóle, jakie to jest, można zobaczyć na elemencie wywalonym. Potężne zbrojenia. Te pręty mają tak średnicę z pięć centymetrów chyba. Tak na oko. Tu można pójść w bok jeszcze. Żeby nic mi na łeb nie spadło. Aczkolwiek to jest pusto chyba.
Tam jest ślepa uliczka, no ale klimacik jest niezły. No taki ogólnie, y, gdy... Serb... Ser... Co ty? Co?
Nie.
A kto? Aha. I ogólnie y, jak Serbowie wysadzili, jakby w ostatniej fazie wysadzania, wypierdzielili pięćdziesiąt sześć ton ładunku wybuchowego, że w pobliskiej miejscowości aż zadrżało i podobno przez sześć miesięcy jeszcze stąd, z tych właśnie hangarów wydobywał się dym. Tak więc na bogato to pierdykło wszystko.
O, tam coś jest. To trochę jak silnik wygląda, jakiś pozostałości.
Cholera wie. Tylko uważaj, nie wpiernić się w tą wodę. Da się tam w ogóle przejść dalej, czy średnio?
Trochę się da, tylko...
Co?
Rę... Do... Trochę się da, tylko dobrze byłoby mieć wolne ręce.
Ściany mokre jak w jaskiniach.
Jest teraz dla mnie bolesne.
Co to pociąg jeździ nad nami, czy co? Czy taki chaos? Czy to tych motorów tak?
Od motorów.
Różne.
Tam jest jakieś żelastwo ciekawe.
Ciężki teren, po ciężkiemu trochę. Ale tak wygląda jakiś kawał żelastwa tam. Dobra, złapałem się kawałka skały. Trzymamy się skały, to się nie zesrały może. Schowam na razie kamerkę do kieszeni, będzie bezpieczniej. Ach, się udało w jakiś sposób. O, dzień dobry Państwu. Ale jebło. O kurde. Ej, to była ta taka tu, ten, prądnica, jak chyba. No to musiało prąd produkować.
Zobacz, tu jest kawał blasz, blachy jakiejś.
Mhm. Polskich złomiarzy to jeszcze nie było. Kawał prądnicy. Koło zamachowe, proszę bardzo. Zębatki. Kawał silnika. To pewnie produkowało prąd
No ale tu są takie bydle.
dla tego miejsca. To jeszcze się tam się ciągnęło w sumie.
No, tam jeszcze są takie otworki.
No. Nie, w sumie spokojnie. Myślałem, że to będzie pustostan to całkowity, ale pozostałości są nadal obecne.
Wyjść.
Sporo żelastwa.
Tam już jest tak zagrozowione.
Jakieś zawory, rury, nie rury.
No, tam też jeszcze jakieś żelastwo jest. Jakby jakieś bezpieczniki, czy co, jakieś transformatory, nie wiem jak to nazwać. Zobaczymy, czy tam jest przejście do tej drugiej dziury. Ale, ale złomu.
Popatrz na samolocik.
Złomiarzy to jeszcze polskich nie było. O, tu były chyba kible, tak wygląda. W ogóle Wikipedia coś mówi o podziemnym schronie jakimś, ale to nie wiem, czy on jest w ogóle jakiś dostępny i czy to jest gdzieś tutaj, czy gdzieś indziej. Ale jesteśmy na takim tripie, że poczytać wszystko o wszystkim, jeszcze zapamiętać, to ja dziękuję. Trzeba by było być chodzącą encyklopedią. Uważaj na, na miny. Na dobre miny do złej gry.
Mm.
A raczej tutaj, miny to raczej jest na, na zewnątrz. Tutaj raczej min żadnych nie powinno być.
Są względnie, ale zobacz, takie jaskiniowe.
Stalagmity, stalaktyty, stalagnaty.
Właśnie nigdy nie pamiętam, które to są z dołu, a które, a które to są z góry.
To który z tych trzech? A nie. Gnaty?
Czy stalagmity to są z dołu, czy z góry?
No. Czy stalaktyty?
A stalaktyty.
Stalagnaty to są połączone na pewno. To, to, to pamiętam.
Hmm? Tak.
Zobacz, a zobacz, jakie kable grube. Potężne kablisko. Jak jeden zwój tutaj w środku to jest jak mój palec. Grubaśne kabliska. Trochę się to ciągnie. Oczywiście tam młodzież bandycka mordę drze. Jak to młodzież?
Czy ja tam, czy ja mam zwidy, czy ja tam widzę znicz?
No. Jest tam znicz.
Z Jezuskiem miłosiernym chyba.
Może ktoś tu umarł.
Zobaczymy, gdzie dojdziemy, tam gdzie, wiesz, gdzie było to źródło światła i poruszenie. O,
Może dojdziemy przez przypadek do Bratysławy. O, żeby tam światło dzienne się przebijało?
możliwe, że to jest to drugie wejście.
Tutaj zobacz, tam to się jeszcze ciągnie. Cholera.
O,
No to jednak się światło nie przebija. Kurde, spore to jest, szanowni państwo.
No swoje, ma, miało być ile? Trzy kilometry?
No, to chyba w całości nie ma co zwiedzać.
O, balkonik.
O, co tam łóżko jest na górze?
Mhm. Łóżko.
O kurde. Łóżeczko. Łóżeczko. Kurna, tam jeszcze jakieś korytarzysko. Ja pierniczę.
Zgubimy się w końcu w tych.
Może nie. To wszystko było tutaj ze sobą połączone. Te wszystkie wejścia.
Jakieś opony?
Co? No, chyba. Tutaj w lewo jest przejście jakieś. Zobaczę.
O, tu jest też jakiś
Ślepa uliczka, koniec gry.
Czarek. Tu jest ta, ten drugi wjazd.
A tutaj? Potężne zbrojenia. O kurde.
Tu jest drugi. Więc podejrzewam, że tam by był trzeci, jakbyśmy poszli w drugą stronę.
A, to jest drugie. A były trzy czy cztery? Cztery chyba.
Cztery.
No, to, to było to drugie wejście chyba. To zobaczmy od zewnętrza.
Zerknijmy właśnie.
I tym w sumie da się wjechać samochodem. Ale ja bym tym samochodem nie chciał wjeżdżać, bo zobacz, przez przypadek można byłoby się wpierdzielić.
Nie. No, można by było, kurczę, koło stracić albo przebić i byłby problem.
Byłby problem. I to, to jest takie wycięcie na samoloty, nie? Żeby to samolot, na, na kształt samolotu.
Tak.
Ten hangar był przystosowany do tego, żeby tutaj samoloty bez, normalnie ze skrzydłami całe wchodziły, nie?
Dlatego jest taki szeroki.
Tak. Słuchajcie, takie, takie życie na tripie. Jesteśmy w, total, w czarnej dziurce z czasem. Musimy dojechać do Bratysławy, jesteśmy nadal w Chorwacji. Moglibyśmy pójść jeszcze tam dalej, no ale właśnie no, ma, nie mamy już na to czasu, niestety. Co mogliśmy, to pokazaliśmy. Myślę, że pewnie tu wrócimy kiedyś zobaczyć resztę przy okazji. Ciekawe, co tam się znajduje w, w reszcie obiektu. No ale się dowiemy pewnie kiedyś. Jeśli chcecie wiedzieć, <laughs> jeśli chcecie to zobaczyć, to oczywiście dajcie znak. A my lecimy dalej w trasę.
Coś się bawi w G T A, jedzie na autostradzie pod prąd i na ten komunikat się wyświetlił. No. Ale jajcy. No, dzień dobry albo dobry wieczór, zależy czy ktoś się kładzie o tej porze, czy wstaje. Mieliśmy dojechać po drugiej, dojechaliśmy grubo po czwartej. Trasa się rozciąga, wynajść King Konga. O, ja nie wiem jak to wyszło, ale tak wyszło. Trochę po drodze tu, trochę tam, trochę siam. No i tak to wyszło.
Jeszcze przewody mieliśmy po drodze.
Jakie na przykład?
No na przykład niespodziewanie przyjechali, znaleźliśmy się w Austrii.
A, no właśnie. No normalnie jechaliśmy tak jak mapy Google pokazywały. Myśleliśmy, że jedziemy tą samą drogą, tak jechaliśmy z Bratysławy do Chorwacji. I se jadę, jadę, jadę. W ogóle prowadziło przez jakieś tam jakieś pola, no ale asfalt taki elegancki w sumie. Ciemno jak w pupie murzyna. To nie, nie możemy tak ocenić, gdzie my jesteśmy, no ale jedziemy tak jak każe. I nagle dojeżdżamy do miejsca, gdzie jest zamknięta droga i stoją jakieś wojaki. Ja się pytam, o co chodzi całe te, czy nie można przyjechać, i mówią, że nie. No to już się nie, nie dopytywałem. Wsiadłem w samochód, sprawdziłem mapy Google, jak to inaczej pojechać. No i zobaczyłem, że byliśmy po, na granicy Austrii ze Słowacją po stronie austriackiej, nie wiadomo w jaki sposób się tam znaleźliśmy nawet. No ale, ale jakoś tam się udało w miarę sprawnie znaleźć prawidłowy dojazd do Bratysławy. No i co, jesteśmy wykończeni. Martyna najbardziej, bo ma dolegliwości brzuchowe jakieś. Ale może do rana dożyje. W sumie do rana to niedaleko.
<laughs>
To to dasz radę.
Zostały do wschodu słońca, nie wiem, z godzinka została.
No, idziemy spać. Pomyślimy, jak wstaniemy, co dalej z życiem naszym. Nie.